Cześć, siema, witajcie. Dziś pokażę ci, dlaczego Gacha Studio to gówno. A no i przed pierwszym punktem chciałbym zachęcić cię do subskrypcji tego kanału. Dobra, pierwszym punktem jest to. Jakby ja nie rozumiem czemu po prostu czemu są przygotowane włosy, przez to twórcy gry ograniczają nam dostęp. Druga rzecz, której nienawidzę, mamy tu kolory, które dobierane są przez twórców. Ja osobiście wolę, jak mam duży wybór, nienawidzę po prostu siebie ograniczać. Kolejna rzecz to wygląd postaci, po prostu nie wiem, no nie podoba mi się ni w Gacha Studio, ni w Gacha Life. Dobra, przejdźmy do kolejnej rzeczy. No to kolejna rzeczą jest tak mało slotów, nienawidzę tego po prostu. Już nic tu nie znajdziecie, tylko czarny ekran, bo chcę dobić do 2 min xddddd.
How can you say things hold on to me, baby? How can you say things hold on to me, baby? How can you say things hold on to me? How can you say things hold on to me?